Hej, e, witam w drugiej części e, mojej, mojej pizzy dzisiejszej. E, już Wam pokazuję. Wcześniej mówiłam, jak zagniotłam ciasto, wyrastało. Teraz zagniotłam je drugi raz, dodałam drugą część e, mąki. E, I zagniotłam ponownie i poczekałam ponownie, aż wyrośnie drugi raz. No i oczywiście myjemy łapki i robimy rękami. Nie może, musi być taka mięciutka dość. O właśnie, mniej więcej na porcję, jaką potrzebujecie. Ja tutaj nie będę żałowała, bo mój tadzinek kochany, mój operator cudowny, wspaniały. Tak, oczywiście pizza będzie wypasiona.
Nie ma oszczędności, nie?
Nie, domowej pizzy nigdy nie oszczędzam.
A, miałem się nie odzywać, tak?
Nie, dlaczego? Ja właśnie mówię, żebyś się odzywał. Ja uwielbiam, jak ty się odzywasz. Dlaczego masz się nie odzywać?
<clears throat> Cześć, dobry wieczór, kochani. <laughs> Ja tu za kamery filmuję, filmuję to, co Kruszynka realizuje.
Tak.
A, a pizza dzisiaj będzie, o, wyjątkowa. I to pizza z dodatkami, nie z pestkami, ale z innymi ziołami.
Tak. Tak, przypominam, że do ciasta e, dodałam zioła prowansalskie.
A.
Poprawiają smak. E, ciasto jest bardziej pachnące. E, no, nam smakuje najbardziej, prawda, Tadzinek?
Tak, kotusiu, tak, tak, kotusiu.
No właśnie.
A, a tutaj y, Kruszynka y, gotowała, jak to się, leczo, tak?
Tak.
Leczo, bardzo dobre leczo, kochani. Zobaczcie na kanale Kruszynka od nowa, jak tam Kruszynka to zrobiła, zrobiła w sposób wyjątkowy.
Robiliśmy wczoraj, jedliśmy wczoraj, chyba ciasto to.
Tak, wczoraj. No i kotusiu, mogę podskubać serka troszkę? No.
Oczywiście, że tak. My jesteśmy pewnie głodny już, nie, Dziubek?
Mm. Oj, kotusiu, głodny jestem. <laughs> Jestem.
Dobra.
O.
Więc ja e, mogłaby być trochę większa, ale jaką zrobicie, taka będzie.
Tak, dokładnie. Efekt zawsze jest ten sam. Bardzo dobra pizza.
Dokładnie.
Okej. Kotek, a może pokręcić jak w meksykańskim sombrero?
Nie, a jak mi spadnie? Nie, Dziubek, nie będę z brudnego dywanu, znaczy z brudnego, nie z brudnego, ale nie będę z dywanu.
Z podłogi.
Tak, pizzy piekła. Nie, Dziubek, ja nie jestem aż tak takim specjalistą.
Kochanie, a tak, zupe-, a, a tak zupełnie poważnie, co to jest takie ciemniejsze są?
Tłumaczyłam. Tutaj są dodane zioła, jak do wyrośnięcia ciasta, tłumaczyłam to w poprzednich odcinku, o poprzednim odcinku.
A, aha. Aha.
Że ja dodaję do ciasta suszone zioła prowansalskie. Wtedy jest ciasto bardziej pachnące, samo ciasto.
A, no właśnie. A, to wiem dlaczego tak pachnie.
I tak, i oczywiście e, ja dodaję po swojemu, podsmażam pieczarki z cebulą.
No, no. Pieczarki. Tak?
Tak, wtedy już pizza się piecze. Interesuje mnie, żeby upiekło się ciasto, a nie wszystko, bo już pizza, wtedy pieczarka so jest, cebulka jest miększa, nie jest taka ostra, nie jest taka twarda.
Aha. A, no tak.
Pieczarka się nie zsycha, bo już jest taka... A...
Bardziej taka gotowa do zjedzenia.
Tak, dokładnie. I tylko po prostu jest to chwila, że upiekło się ciasto.
A kotusia, ile, ile właśnie pieczysz i pizzę?
Kurczę, dzióbek, ty wiesz, że my pieczemy, patrzymy.
Aha, no tak.
No około piętnastu minut, tak, się piecze pizzę, mniej więcej.
No chyba tak. <laughs> Tak.
To też od piekarnika zależy, nie ma jakichś stałych zasad, słuchajcie, zależy jaki macie.
<clears throat> Czy... No. No właśnie. A teraz, a co teraz dodajesz?
Nie? Już wszystko powiem. Jeszcze chyba się nam nie włączył piekarnik, dzióbek, że się nie nagrzał, nie?
Kotusiu, wiesz co? Czekaj, bo... Nie no. Nie no, nagrzewa się, jest gorąco.
No to dobrze, no dobrze.
Czekaj, bo ja jestem w szybie się, żeby ten nie odbiło.
Może tak się stale, żeby nie było.
Kot, kotek, a jak się odświeciło w szybie, <laughs> to będzie...
Oj, oj.
Kotek...
No to było, a no to słuchaj, no to może...
Nie, ja żartuję.
<laughs> Słuchaj, e, to wyłączymy i, i
Ja żartuję. Nie, nie, ja żartuję, nie. To najwyżej w razie W, jakby było coś widać, to się zas, ten, no, zasłoni na chwilę tam.
e, coś się wymyśli, tak, jasne, że tak.
No. A, wracając do tematu, właśnie Kruszynka tutaj rozciera.
Wracając do tematu, e, na spód pizzy daję koncentrat pomidorowy.
Tak.
Wszystko jedno jaki, jest bez znaczenia jaki to jest koncentrat.
Ważne by czerwony, no nie, Katusiu?
Tak.
A może być koncentrat pomidorowy, nie z pomidorów?
Tak. I jasne, jasne, może być.
<laughs>
Rozsmarowuję koncentrat pomidorowy.
Nie no, żartuję. Tak.
Tak.
No właśnie.
Ja dodaję wędlinkę.
Aha, no tak, no faktycznie.
Nie muszą być to duże kawałki, bo ciężko jest je zjeść.
Ale tak sobie je.
I oczywiście wszystko robię, no pizzę robię rękoma.
Oj, tak najlepiej, no nie?
Tak, bo po prostu mam jakąś tam kontrolę, tak, nad tym wszystkim, a tak jest to, jest z tym trudniej. No i na sam wierzch kładę ciepłe pieczarki.
Powiem ci, ładnie to wygląda, ale i też się ładnie pachnie.
No tak, on cebulka jest, mówię, miększa już.
A
O, już właśnie nam się piekarnik nagrzał.
o, jest kuchnia.
Ciasta będzie dużo. No, zobaczymy, ile nam wyjdzie, to ewentualnie zostawimy na jutro i jeszcze jutro zrobimy pizzę, tak?
A no tak, zawsze będzie świeża, taka gorąca po prostu, nie?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Kotusie, i co teraz serek twarożek?
Ta, e, może jeszcze papryczki dla mojego tadzinka.
Ań. Kocham ciebie, dziękuję, słoneczko.
Słodzinka.
O, papryka to jest konkretna.
Nie za grubo.
Nie, kotuś, ja tam lubię z ziarkami, ze wszystkim. Jak leci, może być. No i dobrze. No, no.
To jest tadzinkowa. Ja lubię łagodne. Tak?
Kotusiu, to dla mnie szykujesz, słonko kochane?
Tak. I oczywiście żółty ser.
Dobrze. Żółty ser. O.
Oczywiście wszystko przygotowałam wcześniej. Pieczarki podsmażyłam, wiadomo, w międzyczasie ciasto rosło i takie tam.
Tak. No tak.
No a teraz po prostu...
No tak. No. I co, wjazd do piekarnika?
Tak, teraz wkładam do piekarnika. Jest.
No i mamy.
I już resztę będzie sobie pilnował Tadzinek, a ja po prostu będę robiła kolejną.
Dobra. Tak?
Do tego e, może być e, sos czosnkowy lub ketchup lub inne przyprawy, jakie lubicie.
Okej. Kto kto lubi, prawda?
Dokładnie. Polecam. Hej, pa, smacznego.
Cześć.
Cześć!
Cześć kochani, zapraszamy na kanał Kruszynka od nowa.